Rozmawialiśmy o roli zarządu we wdrażaniu odpowiedzialności społecznej. Teraz chcemy przejść na ten etap, który przynależy do zarządu, czyli do strategii, czyli w jaki sposób wpisać odpowiedzialność strategii rozwoju organizacji. Co to jest strategia? Nie będę tutaj męczył Państwa <laughs> definicjami, ale chodzi po prostu, żeby przywołać, że jest to wzór działań, które mają na cele, które celują w osiągnięcie celów organizacji, dostosowanie do jej zakresu działań, zasobów i samych działań zmian w otoczeniu w perspektywie długoterminowej. Czyli cechy strategii to to, że składa się ze zorganizowanych działań, jest długoterminowa, działania strategii, wpisujące się w strategię mają osiągnąć cel, strategie nie mogą być sztywne i niezmienne, mają istotny wpływ na otoczenie. Dlaczego właściwie strategia i po co nam taki dokument, który jakby mm, wspiera nas w definiowaniu, co jest dla nas istotne, jak sobie wyobrażamy tą naszą organizację? No, jednym słowem pokazuje ona rolę czy wizję lidera całej organizacji, całemu zespołowi, którzy biorą na, na siebie tą współodpowiedzialność za osiągnięcie celów organizacji. Druga rzecz, umożliwia ułożenie czy zaplanowanie kolejnych kroków, które mają służyć osiągnięciu tych celów organizacji. Sprzyja rzetelnej ocenie, to znaczy, że można ją monitorować, możemy powiedzieć, czy rzeczywiście idziemy w miejscu, w miejsce, które nas interesuje. Możemy budować właśnie na jej bazie te pozytywne relacje w organizacji i unikać jakby konfliktów dotyczących tego, że różne osoby różnie rozumieją te cele. No i wreszcie strategia umożliwia właśnie szybką reakcję na zmieniające się działania w otoczeniu. Jaki jest problem z tymi strategiami w sporcie? Wspomniałem już, że tak naprawdę organizacje sportowe bardzo rzadko mają strategie spisane, opublikowane, że się w tym po prostu, że w porównaniu do innych sektorów radzą sobie z tym średnio, co może być związane między innymi z, ze zmiennością ich otoczenia i na przykład tego, że mają już cele związane z, ze sportem, od którego często zależy ich wynik biznesowy, a on przecież nie jest stuprocentowo pewny. W badaniach prowadzonych w P K O B P Ekstraklasie w sezonie dwa tysiące dwudziestym pierwszym dwudziestym drugim zauważyliśmy, że tylko dwa kluby mają coś przypominającego strategię. To była Warta Poznań i Zagłębie Lubin. Tego czasu opublikował też Miedź Legnica swój dokument strategiczny. I nie jest to jakby problem Polski tylko, bo Sport Business Journal informował, że właśnie jedenaście procent tylko organizacji sportowych ma jakąś strategię biznesową. I oczywiście odpowiedzialność może też funkcjonować bardziej operacyjnie, czyli nie musi być jakby spisana, natomiast strategia dużo ułatwia. I teraz zastanówmy się, gdzie jest to miejsce odpowiedzialności w aktualnej strategii. Czyli jeżeli mamy strategię jako organizacja, no to naszym pierwszym krokiem odnośnie myślenia o odpowiedzialności nie jest budowanie nowego dokumentu, nie jest przechodzenie tego, tych wszystkich kroków na nowo, a bardziej zastanowienie się czy ewaluacji tego, w jaki sposób to, co wypracowaliśmy, te priorytety odpowiedzialności społecznej, wpisują się w aktualną wizję, cele strategiczne czy wska- wskaźniki. Musimy się zastanowić, co mamy tak naprawdę do zrobienia. Więc jak gdy mamy już w organizacji dokument strategiczny, możemy po prostu ewaluować, na ile jesteśmy w stanie, na ile on nam coś po prostu zmienia, na ile możemy go zostawić, na ile wymaga jakby zmian kosmetycznych, a może właśnie wymaga, może jest materiałem, który wymaga istotnych zmian. Możemy zadać takie pytanie, czy nasza organizacja ma strategię rozwoju, czy ta strategia jest aktualna, czy jest realizowana, czy ma strategię, czy ta strategia ma zdefiniowaną wizję, czy ma cele strategiczne, czy te wskaźniki opisujące cele strategiczne wpisują się w zasadę SMART, czy wizja ze strategii wpisuje się w priorytety zdefiniowane w diagnozie, czy te cele strategiczne wpisują się w priorytety i czy na przykład cele z diagnozy są spójne z celami organizacji i w jaki sposób je wspierają. To nam jakby ułatwia dodefiniowanie. Dobra, to, że mamy dokument, to na ile nam to jakby oszczędza pracy. Czyli na bazie takiej analizy planujemy kolejne kroki i wiemy, czy potrzebujemy właśnie rewizji, czy tylko jakichś może dodatkowych celów strategicznych. Znacznie częściej sytuacja będzie wyglądała tak, że nie mamy w organizacji dokumentu strategicznego. Więc jak napisać taką, taki dokument strategiczny? Jesteśmy w bardzo uprzywilejowanej pozycji, bo wykonaliśmy dużą pracę z interesariuszami, dokonaliśmy dużej pracy z e, analizą organizacji, więc możemy właśnie postarać się przy okazji, żeby powstał taki dokument, który nie będzie tylko strategią wpisującą się w odpowiedzialność, ale po prostu strategią rozwoju organizacji. Mamy już tą diagnozę, między innymi składającą się z analizy otoczenia czy e, konkurencji. E, wykonujemy, mamy do wykonania pracę wewnętrzną nad opracowaniem dokumentu, które, którą nam bardzo ułatwiają e, priorytety, które zidentyfikowaliśmy w poprzednich etapach, czyli łatwiej jest nam zdefiniować na przykład wizję, cele, wskaźniki działania, chociaż oczywiście yy, będzie to trochę inna praca, no bo nie wszystkie, yy, nie wszystkie yy, Wskaźniki, nie wszystkie cele strategiczne będą wpisywały się bezpośrednio w, w odpowiedzialność. Część będzie priorytetyzowała ten obszar sportowy czy biznesowy. Mamy kolejny etap, to jest po prostu konsultacja z interesariuszami, czyli coś znowu, co już próbowaliśmy dokonać i możemy rozszerzyć to jakby o definiowanie tych celów biznesowych, czy wizji wpisującej się w szerszą, szerzej w organizacji, nie tylko w tą odpowiedzialność. I na tej bazie mamy jakiś finalny dokument. Taki dokument zaczyna się zwykle od wizji. Co to jest wizja? Jakiś obraz przyszłości, który uczestnicy chcą wykreować, czyli kierunek działania, jakaś sytuacja, w której przedsiębiorstwo chciałoby się znaleźć, marzenia o tej przyszłości przedsiębiorstwa i cele, do których dąży. Taka wizja, która jest prawidłowo wyznaczona, pokazuje kierunek, dotyczy przyszłości, wyraża pewien sposób marzenia i pragnienia, ale z drugiej strony jest wiarygodna, no i skuteczna, powinna być uwspólniona przez wszystkich członków organizacji, zarówno kierownictwa, jak i pracowników. Wizja przedsiębiorstwa będzie zależała od różnych czynników, od zasięgu jego działania, od posiadanych zasobów, od tego, jakie kanały komunikacji czy marketingu wykorzystują, czy od umiejętności przewidywania przyszłości, czyli stałości, ale też właśnie stosowanej techniki zarządzania, czy przejrzystości i stabilności środowiska. W F L Wolfsburg zdefiniował w swojej wizji społeczną odpowiedzialność jako wpisaną we własny obraz organizacji z przekonaniem, że właśnie ten zrównoważony rozwój i dobrobyt gospodarczy idą ze sobą w parze. Warta Poznań natomiast stwierdziła, że tworzy miejsce spotkań sportu i społeczności, które inspiruje i motywuje różne grupy społeczne. Tworzy klub alternatywny dla ludzi, którym nie jest wszystko jedno. Dzięki takiemu podejściu będzie w stanie radzić sobie dobrze na rynku. Pokazujemy, że można iść swoją drogą, czyli też jakby ten aspekt odpowiedzialności znalazł się już w samej wizji. Teraz przejdziemy do celów strategicznych, które jakby rezultatów, które mają być osiągnięte na poziomie organizacji i powinny być ściśle powiązane z misją. Czyli cele strategiczne są powiązane z wizją, wartościami firmy, mają być stymulujące, mają być osiągalne, mają być zaakceptowane przez tych, którzy będą starali się je osiągnąć, na przykład menadżera działu. Z takich kryteriów technicznych dobrych celów, no to muszą być po prostu pozytywne, prosto sformułowane, zależne od wykonawcy, konkretne i określone kontekstowo w czasie i w miejscu. Zwykle mówimy o celach strategicznych w perspektywie przynajmniej trzech lat. Mówimy też o celach właśnie, które y, Są w krótszym terminie taktycznych, czyli do, do trzech lat i operacyjnych do roku. My się będziemy koncentrować na tej perspektywie strategicznej, bo cele operacyjne są zwykle częścią planów operacyjnych, czyli na przykład rocznych. Największym problemem z tymi celami strategicznymi w takim ich zdefiniowaniu jest to, że trudno jest dokonać transferu informacji z diagnozy w konkretne cele. Chodzi między innymi o to, jaka jest dostępność informacji, czy co możemy tak naprawdę monitorować. Więc sugestią jest to, żeby spojrzeć na to, w jaki, in, jak inne organizacje starają się definiować swoje cele strategiczne, jakimi się posługują. Takim dokumentem, który dosyć dobrze pokazuje, jakie dane są dostępne w Polsce, był Program Rozwoju Sportu do dwa tysiące dwudziestego roku. Aktualnie nie mamy żadnego dokumentu strategicznego na takim poziomie krajowym. Mamy już te priorytety odpowiedzialności i teraz w ich obszarze musimy zdefiniować właśnie cele, czyli koncentrujemy się na tych priorytetach przede wszystkim, które we wcześniejszym etapie dookreśliliśmy. Wskaźniki to są natomiast przetłumaczone cele na konkretne, mierzalne sposoby mierzenia progresu. To znaczy, musimy do nich podejść trochę po-, podobnie jak do działań z definiowaniem celów biznesowych. Czyli e, najważniejsza ich cecha to to, że trafnie charakteryzują cele, no i musimy przeanalizować, jakie są tak naprawdę dostępne dane i potencjalnie dostępne dane, czyli czy będziemy w stanie zbierać te dane dotyczące wskaźników, ile to kosztuje, jaka jest nasza aktualna e, sytuacja. Uwagi dotyczące wskaźników. Określ z góry źródło danych, z którego będziesz czerpał informacje i odpowiedzialność, kto będzie zbierał te dane. Dalej określ stan na początku, czyli jaki, jaka jest aktualna sytuacja, żebyśmy byli w stanie mierzyć, czy rzeczywiście notujemy progres, czy nie. Zdefiniuj terminy osiągnięcia celów, w tym mogą być to cele pośrednie, jeżeli mamy dokument długoterminowy. Przypisz celom konkretne działania i zasoby, czyli schodzimy na poziom też działań, które nam umożliwią osiągnięcie celów i są opisane jakimiś wskaźnikami, no i uzyskaj właśnie akceptację zarządu dotyczącą tego, jak brzmią te wskaźniki. Do analizy wskaźników przydatna jest koncepcja SMART, czyli taka technika czy zasada dotycząca formułowania wskaźników. I jest to pięć jakby elementów, które charakteryzują, że cel powinien, że wskaźnik powinien być specyficzny, czyli jasno określony i powinien precyzować, co chcemy osiągnąć w ramach celu.
Mierzalny, czyli łatwy do pomiaru, czyli musimy mieć jakieś narzędzie pomiaru, które nam umożliwi stwierdzenie, czy i w jakim stopniu udało nam się to osiągnąć. Achievable, czyli po prostu osiągalny, czyli nie, nie wyciągnięty z kapelusza, tylko rzeczywiście bazujący na naszych możliwościach organizacyjnych. Related, czyli powiązany z misją. Chodzi jednym słowem o to, że ma być powiązany z tym, co chcemy osiągnąć. To znaczy, że ma to jakby wpływać pozytywnie na motywację działania, no bo wpływa na poprawę funkcjonowania organizacji i wreszcie time bound, czyli zdefiniowane w czasie, czyli chcemy mieć cel, w którym jesteśmy w stanie powiedzieć, że po dwóch latach, że to się udało, tego nie, a przecież był taki plan. Tutaj możemy zobaczyć wskaźniki W F L Wolfsburg w obszarze ekologia. Na przykład jest to, celem jest redukcja emisji C O dwa klubu o dwadzieścia pięć procent w porównaniu do określonego roku. Określona jest data, w którym zostanie to zrealizowane i potem opisany jest specyficznie stan wdrożenia, czyli na ile się udało to osiągnąć. Wreszcie jest też stan, który podsumowuje, podsumowuje jakby ten poziom wdrożenia. Tutaj w tym przypadku jest żółty, to znaczy, że udało się go średnio osiągnąć. Pytania dotyczące tego etapu. Czy organizacja ustanowiła wizję, która wpisuje się w rozwój odpowiedzialności w organizacji? Czy organizacja wyznaczyła cele i przyporządkowane im działania wpisujące się w odpowiedzialność? Czy zdefiniowane wskaźniki e, wpisują się w tą zasadę SMART? I czy wizja, cele strategiczne e, i wskaźniki zostały zaakceptowane przez zarząd i realizujące je działy czy zespoły?